Przy zwiedzaniu wystawy moją uwagę przykuwa niepozorny obiekt. Jest to rysunek, jeden z niewykorzystanych projektów graficznych do filmu Polka w reżyserii Macieja Sieńskiego. Jest to obiekt, który mówi mi o alternatywnej historii polskiej kinematografii, o takiej kinematografii, która nie została zrealizowana, bo pewne projekty zostały przerwane, pewne kariery nie były kontynuowane. Maciej Sieński był reżyserem filmów rysunkowych, który stworzył krótki film animowany Reklama reklamy i później stworzył także jeszcze prawdopodobnie jeden bądź dwa filmy krótkie, w tym film Polka. Film Polka przez długi czas uznawany był za film zaginiony. On został odkryty przez badacza polskiego filmu animowanego Piotra Kardasa, który pomagał w jego identyfikacji. Jest dostępny obecnie online. I Polka jest świadectwem tego, że oprócz filmu animowanego w Łodzi w technice lalkowej, który rozwijał się tuż po wojnie, istniał też ośrodek filmu rysunkowego. I właśnie Maciej Sieński był reżyserem, który odpowiadał za stworzenie studia filmów rysunkowych. Ewa Ciszewska, Katedra Filmu i Mediów Audiowizualnych, Uniwersytet Łódzki.